Witam Was
We have a new objective for you. An FSA recon plane was shot down before you were sent in.
w nowym odcinku Zagrajmy w
We could use the data from their black box.
Bionic Commando.
Head to these coordinates and find it. Who knows, maybe the team can be rescued too.
Always the mission over the man. Why am I not surprised, Joe?
Stow it. This isn't about you.
Niestety, proszę Państwa.
Enemy snipers. You better move fast, Spencer.
Dobra, kurczę, nie gadaj mnie tu, bo ja tu mam ważniejsze rzeczy do...
They might not look it, but those snipers could take you down double time. Look for their laser sights and stay out of harm's way.
O kurczę, ja się wybiję. Teraz już nie tak dobrze. Masz. Dobra, proszę Państwa, może teraz coś powiem. <clears throat> Robiłem próby, lepsze, gorsze. Ostatnia była nie najgorsza, ale też to nie było to dokładnie, co bym chciał osiągnąć, więc podejrzewam, że jakieś ściny mogą się tu pojawić. Już nawet wymyśliłem sobie slogan <laughs> reklamowy, że Let's Play Bionic Commando u Manogame'a jest jak dobra jajecznica, jest mocno ścięta. <laughs> Wspaniały żart. A, niby mnie widzisz, ale jednak nie widzisz. Ej, odwróć się. Kurde, co za gość. Nie odwrócił się. <laughs> To nic.
We have a new objective for you.
Dobra, milcz, pyzo.
An FSA recon plane was shot down before you were sent in. We could use the data from their black box. Head to these coordinates and find it.
Powiem wam, że dzisiaj rano udało mi się, ale to dosłownie raz, jedna
Who knows, maybe the team can be rescued too.
Always the mission over the man.
była próba, gdzie udało mi się
Why am I not surprised, Joe?
Stow it.
nagrywać w zasadzie bez żadnego zacięcia.
This isn't about you.
Po prostu idealnie było. I co się okazało? Poszedłem zjeść śniadanie. Stwierdziłem, nagram sobie po śniadaniu.
Enemy snipers. You better move fast, Spencer.
I po śniadaniu niestety,
They might not look it, but those snipers could take you down double time. Look for their laser sights and stay out of harm's way.
po śniadaniu OBS w ogóle zaczął się wieszać. Haha. To był kompost taki szybki. OBS zaczął się wieszać. Ej, ktoś do ciebie celuje. OBS zaczął się wieszać i nie dało rady. Późniejsze następne próby W ogóle okazało się jeszcze gorsze, bo <clears throat> co tu wiele gadać. <laughs> Nagrywał mi się czarny ekran, więc z dwojga złego lepsza ścięta jajecznica niż czarny ekran. A mnie wzięli w krzyżowy ogień. <laughs> Kurczę, tną ci snajperzy, ale nie są aż tak niebezpiecznie, jak by się wydawać mogło, przynajmniej na tym poziomie trudności. No, a jak to, powiem wam szczerze, jak to ja wtedy zrobiłem, że mi się tak płynnie nagrywało, nie mam pojęcia.
Tread carefully, Spencer. This area is completely flooded. With the weight of that arm, you'll sink like a rock.
I nic tu nie daje rady, czy jakaś zmiana <clears throat> ustawień kart. Znaczy, w zasadzie ustawienia OBS-a mogę sobie już darować, bo widzę, że nie zmienia to nic. Jeżeli już, to muszę w ustawieniach w panelu sterowania ustawiać, bawić się ustawieniami karty graficznej i tam dopiero.
You'll thank me for that someday.
Przecież nie spadłeś. Fajna twarz. W sensie, że maska. Dobra, gdzie teraz tam? Słuchajcie tej muzyki, naprawdę jest fajna. Przynajmniej muzyka się nie przycina. A i dzięki wam za słowa otuchy, że niestraszne wam są ścięte odcinki. Bardzo mnie to cieszy, ale no naprawdę chciałbym, tak naprawdę jak strasznie ja bym chciał, żeby to działało tak płynnie, tak jak ja to widzę. Bo u mnie gra po prostu chodzi idealnie, no nie ma nawet, kurczę, cienia jakiejkolwiek ścinki. Po prostu jest tak, jak być powinno. A film nagrywa się tak, jak się nagrywa. No i mówię, raz mi się udało nagrywać, ale to dosłownie taka jedna była próba
Chew on that!
ze 3 minuty. No nic, może tym razem będzie lepiej. No mówię, te próby, które robiłem, były no nie najgorsze. Były nie najgorsze, ale no mówię, nie wiem po prostu. Dobra, wiem, że tu gdzieś... Podoba mi się ta dzielnica industrialna właśnie, fajna jest taka, rzeczywiście industrialna. No właśnie.
Ciekawe, czemu ci snajperzy coś gadają w ogóle do mnie. Powinni po prostu strzelać. W ogóle nie powinni mieć takiego lasera, który zdradza ich pozycję. Totalny brak profesjonalizmu. Dobrze. Mam nadzieję, że to się tutaj będzie dobrze nagrywało. Ciągle to powtarzam. Już sam się tym znudziłem. No dobra, wyjdziemy tam, żeby sprawdzić, gdzie są ci snajperzy. Trzeba będzie się do nich wybrać. Nie pozwolimy tak do siebie bezkarnie strzelać przecież, nie? Tam siedzi jeden.
Another pod is in the air, homed in at your current position. You'll like this one. The pod.
Tych snajperów jakoś łatwo się <laughs> skopuje. Promycek! Tam jeszcze jeden gdzieś był chyba. Nie jeden. Coś mi się wydawało, że tu gdzieś jeszcze widziałem. A! To było niechcący. <laughs> Miałem nadzieję na lepszy rozpęd. O. Dobra, gdzieś tu powinien być niedługo jakiś prezent dla mnie, taki choinkowy. Co ty robisz? <laughs> To było śmieszne. Ui, kurczę, zawsze chciałem móc tak zrobić. A tam siedzi pod słońce. Dobrze. Powiem, że naprawdę ta gra jest tak fajna. Tak się w to sympatycznie gra, że ho ho. O, ciebie się nie spodziewałem.
That must have hurt.
You'll thank me for that one day.
<laughs> Nie no, 10 na 10, piękny skok na główkę. No to już promieniowanie jest jakieś wyższe.
This is called time for a beating. Yeah!
Ktoś jeszcze? Powiem wam, że naprawdę ta gierka ma w sobie takie coś, czego no, nie widziałem jeszcze chyba w żadnej innej, w którą grałem na pewno. Gdybym miał porównać z Alanem Wake'iem, no oczywiście, że to kurczę, jak porównywać, nie wiem, gruszki z kokosami. Albo nie wiem, coś jeszcze innego. <laughs> Co wolisz, gruszkę czy Mercedesa? No nie wiem, ciężko mi.
Hey, hey, hold it! I'm warning you.
Tak, ty warning me. Dobra. Musimy iść tam teraz. Więc idziemy. O, tam siedzi gnypek jeszcze jeden. Tu się nie ma czego przyczepić. Ej! Kurczę, już myślałem, że się nie przyczepi do niczego.
Face and and down you go!
O kurde, pociągnął mnie za sobą. Ej, ej! Kurczę, tu się łatwo utopić, naprawdę. To był cud prawdziwy, że się nie utopiłem. Uuu. Dobrze, drodzy Państwo, nie wiem, jak długo to się już nagrywa. Nie wstawiłem sobie żadnego stopera ani nic. Ale nie chcę, żeby te odcinki były zbyt długie z tego względu, że nie wiem, jaka jest ich jakość tak naprawdę. No i co jest również bardzo nieprzyjemne, to jest to, że tu nie ma takich save'ów zwykłych. I tak naprawdę nie mogę sobie stwierdzić, a ten odcinek to mi się nie podoba, to sobie nagram go jeszcze raz. No niestety co już nagrałem, to już nagrałem. Bo musiałbym całą grę w zasadzie od nowa przechodzić chyba. Ej, ej.
The Yelena's a long-range sniper rifle. Use it to scout out areas and pluck off those bio-raid bastards before they even know you're there.
Snajpereczka, proszę Państwa. No co jest? Proszę. <laughs> Też tak zawsze reaguję, uwielbiam snajpereczkę.
Oh yeah! <laughs> Jakie konwulsje, kurczę. Nieładnie się tak śmiać z konwulsji. <laughs> Jaki breakdance, kurde, gościu uprawia. Gdzie ten? Masz, zwracam kulkę. <laughs> Nie no, stary, robisz złe rzeczy. Tak nie powinno być. Dzięki, dzięki, że przestałeś. Śniłoby mi się to jeszcze długo. Gdybyś nie przestał. W koszmarach. Dobra, jeszcze mam jakiegoś snajpunia gdzieś? Nie wygląda na to. Spróbuję się przenieść na ten drugi dach. A tu mogę nie dolecieć, więc chyba spróbuję najpierw na ten mostek. Stąd będę miał lepszą pozycję snajperską. O, nawet jeszcze jakiegoś snajpera. A tutaj jakiś siedział kiedyś. A chyba tu jeszcze jakiś promyczek widzę. A! A proszę. Jakie to miłe. Dobra.
Ah, nice one!
Ten w ramię dostał. Jeszcze ktoś? Czy tu na dole gdzieś? A ciebie to ręcznie wykonamy. No i tego... No tego szkoda amunicji, tego też trzeba jakoś inaczej. No dobra. <clears throat> To było wykorzystanie naszego nowego ciosa. Ulepszenie amunicyjne. Yeah! Tak marzyłem o ulepszeniu amunicyjnym. No. Poddaj się, nie masz szans.
Oh, oh crap. Kurde, jak mnie wyrzucił trochę dalej, to miałbym kiepsko. No. Cześć. Dobra, wchodzimy tutaj. I tu będziemy kończyć nasz odcinek. Także w następnym odcinku będziemy wiedzieli, jak się nagrał ten odcinek. Tak. <clears throat> Wspaniale.
Spencer, look alive. Got you some new coordinates.
Look alive. Ciekawe, co to znaczy. Nie wiem. Aż taki wspaniały z angielskiego nie jestem. Drodzy Państwo, kończymy w tym miejscu odcinek. Zapraszam Was tym samym do obejrzenia następnego. Mam nadzieję, że ścinka nie była zbyt straszna, ale naprawdę boję się odpalić ten film. Naprawdę. Jeżeli by ktoś z Was miał jakieś rozwiązanie tego problemu, to śmiało, naprawdę bardzo bym chętnie chciał usłyszeć, jak to można by poprawić. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.